Cześć, tu Marcin Trzaskawka, bramkarz U K H Start tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Gniezno. Pozdrawiam.
Zawodnicy Startu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Gniezno. Dwa medale Mistrzostw Polski zdobywa jako junior młodszy. Będąc juniorem zdobywa dwa medale srebrne Mistrzostw Polski. Zostaje uznany najlepszym bramkarzem Junior Challenge Open U dwadzieścia jeden. Zdobywa brązowy medal Młodzieżowych Mistrzostw Europy Grupy A rozgrywany w Geteborgu w roku dwa tysiące pierwszym. Jego debiut seniorski to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty i mecz z H K S Choszczno, w którym to broni rzut karny. Ma na swoim koncie cztery medale brązowe Mistrzostw Polski na stadionach otwartych, dwa zdobyte w barwach A Z S-u A W F-u Poznań i dwa zdobyte ze Startem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Gniezno, pięć medali brązowych halowych Mistrzostw Polski, jeden medal zdobyty w barwach A Z S-u A W F-u Poznań i cztery medale zdobyte ze Startem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Gniezno. Najlepszy bramkarz rozgrywanych w dwa tysiące siedemnastym roku halowych Mistrzostw Polski. W reprezentacji Polski rozegrał pięćdziesiąt siedem spotkań. Uczestnik Mistrzostw Europy w Barcelonie w dwa tysiące trzecim i w Amsterdamie w dwa tysiące dziewiątym roku. Grał w klubach S K S Start Gniezno, A Z S A W F Poznań. Jedyny, niepowtarzalny bramkarz Marcin Trzaskawka, Start tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery Gniezno.